Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Papczos i witam w kolejnym odcinku z serii 3 MOE. Dzisiaj moim gościem jest Abrams 456.
Witam wszystkich.
Okej, więc mamy bitwę 1390 AMX-em, ale zanim przejdziemy do czołgu, powiedz mi, skąd pomysł na nick?
Tak jak mówiłem wiele razy, nick to jest tak naprawdę przypadek, bo zacząłem, jak byłem mały, zacząłem grać w giereczkę, no i miałem pomysł na nick i tata mi powiedział, no słuchaj, jest taki czołg Abrams, no to nazwij się Abrams, no nazwałem się Abrams, a 456 to takie o liczby i w sumie powstało Abrams 456. <laughs> Więc historia mojego nicku nie jest zbyt bogata.
Okej, więc wróćmy teraz do bitwy. Na samym początku zająłeś bardzo defensywnego pasywa. Powiedz trochę o tym czołgu, jakie są jego specyfikacje, jakie są jego wymagania, jak nim grać najlepiej.
Znaczy generalnie czołg, tak jak kiedyś nagrałem już film o nim, był zmieniany, był kiedyś na 8 tierze, miał 6-pestkowy magazynek, który przeładowywał bardzo długo. No teraz jest na 9 poziomie z 4-pestkowym, który ładuje 20 sekund, więc jest naprawdę no, bardzo fajnym pojazdem, bardzo go lubię. For fun dodatkowo, tak jak mówiłem w filmie, no można nim fajnie statystyki robić, bo no, ma małe wymagania. No i przede wszystkim teraz jego minusem dużym są tak naprawdę kołowcy, ponieważ przez nie w dużej mierze nie jesteśmy w stanie spotować, bo zanim na przykład dojdziemy do krzaka, one nas spotują, więc ciężko to grać pod asystę, kiedy są w teamie, w szczególności 10-tierowe, więc trzeba przede wszystkim patrzeć właśnie na line'a przeciwników, na co możemy sobie pozwolić, ale generalnie no pojazd jest całkiem mobilny, no wiadomo, nie tak jak kołowce, ale jakiegoś tam agresywniejszego pasywa można zająć. Można próbować grać pod spota, ale nie zawsze. Tu fajnym pomysłem jest wykorzystanie tego magazynka, czyli oprócz oczywiście damage'a, to też próbowanie gąskować przeciwników. No mamy ten magazynek, więc możemy raz zgąskować, gość się naprawi, drugi strzał i mamy dzięki temu asystę po gąsce, więc to jest fajna sprawa na pewno. Pancerza oczywiście nie ma. No i tutaj takim jego wielkim minusem według mnie to jest działo, które potrafi naprawdę siać kalafiory i ma praktycznie tak samo jak na Batchacie 10-tierowym, no to działo naprawdę potrafi wkurzyć i mimo racji bojowych, mimo dobrej załogi, no potrafi naprawdę być niewesoło. Więc tak w skrócie bym opisał ten pojazd, a jeśli ktoś jest zainteresowany, to odsyłam do filmu, będzie gdzieś karta na górze.
Powiedz jeszcze, jakie były wymagania mniej więcej na tym czołgu.
Generalnie około 3000 wystarczyło robić, łączonego oczywiście tam 3, 3100 i ta biegłość rosła. No wiadomo, że trochę mniej, żeby stała, ale te 3K, 3, nieco ponad 3000 było naprawdę całkiem wystarczającym wynikiem, żeby ta biegłość jakoś tam rosła. Wiadomo, nie o procent, ale zawsze jakoś tam powoli się pięła do góry.
Relatywnie właśnie nie są to wysokie wymagania w porównaniu do innych czołgów lekkich, mam na myśli kołowce w tym momencie. Jednak jak wspomniałeś, ich gra jest bardzo mocno teraz utrudniona i z twojej gry, którą obserwowałem, zauważyłem, że większość tego łączonego robiłeś na damage'u.
Dokładnie tak, bo
Spota było tutaj mało i faktycznie wynika to trochę ze specyfikacji tego czołgu, na jakie on zagrania pozwala.
i przede wszystkim line-upu, bo no tak jak powiedziałem, no bardzo często zdarzało się tak, że jak chciałem jakiegoś pasywa zająć czy coś, no i po prostu EBR outspotował, no i wiadomo, że przez to obrywałem, no trzeba po prostu grać tak, jak na co pozwala losowanie, czyli wiadomo, że mapa plus dodatkowo przede wszystkim to, czy są kołowcy, czy nie. No i nie oszukujmy się, że ten czołg naprawdę ma teraz potencjał do robienia uszkodzeń, ten magazynek jest naprawdę bardzo dobry, mi się nim bardzo fajnie gra, dużo lepiej niż tym czołgiem sprzed zmian. Więc no ten damage naprawdę można robić i nawet bym powiedział, że trzeba, bo ten spot nie zawsze się udaje, bo jednak nie możemy sobie pozwolić na jechanie gdzieś tam przez pół mapy, wyświecenie praktycznie całego teamu, no tylko jednak trzeba to zagrać bardziej z głową. Tutaj jeszcze,
Zanim, może ci przerwę, zanim przejdziemy do wyników, chciałbym się ciebie zapytać, czy markowanie tego czołgu przeszło ci raczej płynnie, czy były wzloty i upadki? Jak długo ci to mniej więcej zajmowało?
no generalnie wszystko było widać oczywiście na streamie, bo to jakby transmitowałem. Do praktycznie 88% to samo leciało, naprawdę nie patrzyłem, aż w końcu miałem 88,5, chyba aż w końcu któryś z widzów powiedział, że no to może 3 moe na 90. No i stwierdziłem, że w sumie czemu nie, bardzo lubię ten czołg. Powiem szczerze, że generalnie markowanie tego nie było trudne. Trudnością właśnie były te kołowce, czyli że na przykład przez te kołowce często nie wychodziły jakieś bitewki i przez to spadało, albo gdzieś tam się ulewałeś, jak cię właśnie wyspotowały. Ale generalnie czołg jest naprawdę bardzo przyjemny, całkiem fajnie się go markuje. No z takich wzlotów i upadków to miałem, no dla widzów śmieszną sytuację, dla mnie nie, bo Po pewnej bitwie skończyłem z rezultatem 94,97. Czyli dosłownie 300 mi zabrakło. I to była bitwa naprawdę, gdzie mój team postał totalnie pęto. Ja spotowałem czołgi na dojeździe, były na openie i żadne peski nie leciały. No zabrakło też jednego strzału, żeby ta biegłość wpadła. No ale na szczęście później, znaczy niestety później trochę zrobiłem. No ale już w tej bitwie siadło. No nie była to dobra bitwa, ale wystarczyła, żeby wbić tam. Zrobiłem ileś kombajna, za chwilę zobaczymy dokładnie ile. I to pozwoliło, żeby tą moę wbić. I tutaj tak na początku jeszcze dodam, że na początku próbowałem grać pod jakiegoś spota, ale nie pykło, więc po prostu włączyłem jakby, no, zmysł do robienia damage'a. Gdzieś tam później jakaś gąska za 1000 siadła, więc już grałem stricte pod asystę z uszkodzonych gąsienic.
Możemy przejść do wyników. A więc wyniki może nie są powalające. 1000 spota, 2800 damaszku, ale to nie o to chodzi w markowaniu czołgów.
No tak jak mówiłem, no.
Najważniejsza jest ta ikonka w lewym górnym rogu.
Trzech paseczków dokładnie.
Powiedz, czy jakieś plany na kolejne czołgi? Jakieś twoje może następne ulubione?
Oj. No nie wiem, powiem szczerze, że gdzieś tam chodzi mi po głowie, że spróbować Batchata, bo kiedyś naprawdę spinałem się, tam 1300 bitew praktycznie mam na nim i gdzieś tam kiedyś bardzo dużo nim grałem, bardzo go lubiłem i no wbiłem te dwie mołe, no teraz niestety troszkę spadło 80%, tak jak mówię, kompletnie nie potrafię się w większości map i sytuacji odnaleźć, więc może jakbym gdzieś tam przełamał tą swoją jakby nieudolność, też niewiedzę, to może bym spróbował Batchata, no zobaczymy. Ciężko mi mówić, bo też niestety nie jestem aż tak skillowym graczem, żeby mówić, że tak zrobię ten czołg i tak akurat siądzie. Zobaczymy, co tam się trafi, może któryś z widzów jakąś ciekawą propozycję da. No zobaczymy. Na pewno gdzieś tam po głowie mi chodzi Batchat dziesiątka.
Rozumiem. To ja ze swojej strony serdecznie gratuluję.
Dziękuję.
A
I widzimy się za chwilę w twojej powtórce, bo wbiłeś przed chwilą moę na 277.
z 277, zgadza się.
Dokładnie przychodzę na TS-a, Papczos nagrywamy, Papiczak właśnie wbiłem na 277, więc już za kilka dni pewnie, bo będą oczywiście z przerwami te odcinki, zobaczycie filmik z 277.
<laughs> Zgadza się.
Także dziękuję ci bardzo, Papczos, za wywiad <laughs> i do zobaczenia.
My się z wami żegnamy. Nie ma problemu. Do zobaczenia.